Cześć, tu wasz mapiarz. Jednak dość tych map. Dziś o średniowiecznych freak fightach. Właśnie są jacyś tutaj fani wieków średnich? Zapraszam do komentarzy, dajcie sobie znać. By zredukować ilość lokalnych wojen, powstało coś, na czym można było równie dobrze zarobić, jak i zyskać sławę. A przy okazji wyjaśnić tego idiotę zza ściany, czyli z sąsiedniego księstwa. Celem turnieju oczywiście nie było zabijanie samo w sobie, jednak używano tam broni, tej samej, której posługiwano się na wojnach, więc trup hrabiowski oraz książęcy ścielił się często. Grafika za mną powstała w piętnastym wieku i przedstawia pojedynek księcia Bretanii z księciem Burbonii. I pochodzi z dzieła Le Livre des tournois i pokusiłbym się o tłumaczenie Rzecz o turniejach. Grafika moim zdaniem jest po prostu piękna, gdyż jeżeli mamy wyobrażenie tych grafik średniowiecznych, to zwykle widzimy jakieś mordercze króliki, które ujeżdżają muszle ślimacze, z których wypełzają głowy ludzkie. Nie tylko na zachodzie odbywały się takie zmagania. Na mojej stronie jest również dostępna grafika, która powstała w dziewiętnastym wieku i przedstawia wyobrażenie właśnie turnieju rycerskiego w pierwszej Rzeczpospolitej. Obie ryciny są dostępne u mnie na stronie. Pozdrawiam serdecznie, Jakub Jan Stołpiec, w w w kropka grafika historyczna kropka p l. Pa!